Siemanko, tutaj Norbi zero jedenaście, a to jest następny odcinek Zagrajmy w Minecraft. Yy, tu już się nam przepala stone. Po, po co ja miałem stone? Aha, aha, i mamy już żelazo. I w tym, i w dzisiejszym odcinku trochę pozwiedzamy cave'y. Więc to weźmiemy. Dajmy kilo. O, muzyka minecraftowa. Weźmy tu wszystko. Deszcz też. Albo moby mogą być. Dżur. Dobra, tyle. Tak, tam. O, teraz jest lepiej. Dobra, niech to się szybko przetopi. Aha, i, i, i pozdrawiam Multiego, bo, bo on mnie subskrybował i Mikoł. Yy, i, I zrobię chwilowe cięcie, bo coś muszę zobaczyć. Jestem po krótkiej przerwie. Pozdrawiam Multiego i Mikołaja Firek. Mikołaja Firka. Nie, nie wiem, jak to się dokładnie mówi. Jeśli, je, jeśli źle, źle powiedziałem, no to przepraszam, ale no... No nie wiem, jak się mówi twoje nazwisko. Yy, yy, i, dzie, I dzięki, że, że mnie sko skomentowałeś u, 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 pod poprzednim filmikiem i, ba, i bardzo Ci dziękuję za to. Oh my god. Naprawdę. What? Widzieliście to? Czy ja budować umiem? Dobra. Szybko, dopóki dwa. No to, to, to zrobię... Albo nie. Dobra, to tak. Trzeba zrobić sobie kilof. To te dziwne drewno mnie wkurza. Dobra, bierzemy szybko kilof. Żelazny nam się przyda. I mieczyk by się nam przydał. Bo chyba drewnianego, z drewnianego się nie będziemy bić. I to będzie chamstwo. Zrobimy sobie kamienny. No dobra, przepaliło się? Przepaliło. Dobra, pyk, zrobione. Teraz już tak bardziej ładnie, a to, a to poza odcinkiem. Dobra, bo noc się zbliża, no to się jeszcze prześpimy. No tak, jeszcze nie mogę. No to co tu mo- można zrobić za ten czas? Mm, mamy kilo. Przyda nam, nam się może łopata.
I crafting, ale crafting weźmiemy potem. I na pewno nam się przydadzą pochodnie. Mamy jedno to, to zrobimy więcej. Tak, brawo dla mnie. Dobra. Zrobimy więcej patyczków. Tyle. I węgiel, tak, zapomniałem o węglu. Będziemy go trochę mieć. Mamy trzydzieści sześć, no to chyba nam tyle starczy. I zostawimy to, to i prześpimy się. Oh my god. Aha, dobra, bo ja widziałem noc. No to bierzemy crafting i pędzimy. A łóżko wziąć? Nie, nie bierzemy. Lub, lub zro, zrobię krótkie cięcie i, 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 i pozbieram na drugie łóżko. No to yy, zaraz wracam. Dobra, jestem po przerwie, mam łóżko i wyruszamy gdzieś tam hen daleko w świat. I dawajcie łapki w górę, subskrypcje i dla Multiego też. No i teraz mamy tu kamion, tu chyba było to moje zejście. Nie, nie wiem, czy się zabija. Ła! Jedzenia nie mam! O kurde! Hmm. Co zrobić z tym, że nie mam jedzenia? Yy, tak. Teraz naprawdę już zaraz wracam, no bo nie mieć jedzenia na, do kamionów iść. Yy, nie mieć jedzenia i, i iść do kamionów, no to zaraz wracam. Dobra, jestem z powrotem, jest noc, więc się szybko prześpimy. Szybko mówię. Dobra, pyk. Bierzemy łóżko. I mamy jedzenie. I burczy w brzuchu. What the hell? Już mnie straszy na początek filmu. Dzień dobry, panie szkielecie, będzie pan na filmie. Ale jako trup. Dobra, idziemy dalej. Żelazo. Naprawdę nie wziąłem kamiennego tego. No dobra, będziemy kopać ten.
Wungiel. Dobra, wungla mamy za dużo. Wungiel wszędzie. Gdzie mam... Dobra. Mm. Jeśli chce, chcecie więcej odcinków z M T A, to piszcie w komentarzach. Dobra, nietoperze. Jak pamiętam, to nietoperze są dobre dla nas. Chyba. O, pa, panie szkielecie, znowu się widzimy. Weź się tu! Gdzie ty? Gdzie on? Aha, tu. A, od tyłu! Creeper! What? Hell! Weź mi tu oświeć. Aha, i będzie seria z Minecrafta na modach. Dawaj, szkielet, zabij go, zabij go. Jest, mam płytę! Hurra! Chociaż na razie nie wiem, po co mi płyta. Mm, mamy żelazo. W wodzie i tu. Znowu było przy brzuchu. I gdzie było to za... Tam. Tam jest żelazo. No! Woda! Dobra. I... I będę gdzieś tak, tak kończył. To będzie piętnaście minut? Z, z, zobaczymy, jak się wyrobię, ale na, na pewno do piętnastu minut skończę. Woda, weź mnie nie wnerwiaj, bo się jeszcze tu przez ciebie utopię. Dobra, teraz trzeba wyjść, bo mamy jeden dirt. Myślałem, myślałem, że ja, ja kopałem więcej. Zobaczymy za chwilę, ile mamy z tego żelaza. Uuu, trzynaście. Dobra, piętnaście. Dobra, szesnaście. Dobra. Yy, teraz lecimy dalej. Oj, oj. Idź! Nie! Eee, fajny creeper! Rozwalił jeden klocek. To dobrze, że nie rozwalił żelaza. Mm. Co? Wiedźmy? Nie, idź ode mnie, idź ode mnie! Nie, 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 nie. O, żelazo. Nie! O nie! Odejdź!
Tu nie byłeś.
Wrac Wracam z powrotem za chwilę. Zrobiłem krótkie cięcie. Dobra, już jestem z powrotem. Je, mam tylko... Yy, jest ciemno, więc trochę oświetlimy. Dobra. Mm, ale, ale wiedźmy w cave'ach? Od kiedy? Gdy... Kto, kto wie, wie od kiedy są wiedźmy w cave'ach, to mówcie. To by się przydało zatamować, żeby mnie to... Żeby mnie diabły nie, nie wzięły. Dobra, już za chwilę będziemy kończyć! Czy, czy mi się uda przejść? What the hell? Weź tym idź. O, dziękuję. Idź z tym. Masz. Znowu ciemno. Więc zaświecimy. I to już chyba będziemy kończyć. Ej, ja mam łóżko, mam, dobra. Dobra, szybko to wykopiemy i zaraz wracamy do domu. Aha, i mam peaceful, bo... Bo byłem w kamionie. Bo, bo musiałem jakoś wrócić bez okaleczeń, tak mówiąc. I na razie tego, tego peacefula nie będę wyłączał. Ale, ale gdzieś tak potem wyłączę. Dobra, tu już za chwilę będzie, będziemy kończyć. Tylko mnie zastanawia, co tu będzie. Bo ja bym, bo ja bym chciał bardzo zdobyć diaksa chociaż jednego. Teraz, żeby nie wpaść do lawy, powolutku wykopiemy, kopiemy czerwony proszek. Teraz trzeba trochę pozbierać tego. Węgiel jest. A ile mamy węgla? dziewiętnaście. No to jak na razie może być. O, już mamy cały, cały set żelazny. No to teraz szybko biegniemy. Ej, a ja mam crafting? Mam, dobra. Ale nie mam piecyka, więc teraz sobie nie zrobię. Wiem, mógłbym teraz sobie zrobić piecyk, ale po co jak w domu mam piecyk? Dobra, pyk, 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 pyk. Pyk. Ja, ja jeszcze gdzieś trzy minuty będziemy i kończymy to.
Lapis mamy. Bo lapis się nam przyda do, do enchantowania, no bo, bo w jeden osiem już będzie, będzie inne enchantowanie i będzie potrzebny lapis. Więc trochę głupio, trochę fajnie. No bo będziemy mogli odkrywać bać trochę tego. Jedno, jedną rzecz, którą, którą dostaniemy. Mniej levela nam będzie zabierać. No, tak podobno słyszałem. Ale jeśli się mylę, no to, no, no to napiszcie w komentarzach, czy źle powiedziałem, czy dobrze powiedziałem. Lapis. Dobra, teraz szybko. Dobra, już chyba możemy iść do domu. Bo mamy pięćdziesiąt lapisu. To wracamy teraz szybko do domu i w domu się z wami pożegnam! Tylko mi się tam uda wskoczyć. I teraz przepiękny Norbiego parkour. Naprawdę. Już mnie chcieli zabić! Minecraft mnie chciał zabić. Aha, i, i piszcie mi w komentarzach, co mogę robić w następnych odcinkach. No bo ju, już mam pomysł na dwudziesty odcinek, ale wam tego nie zdradzę. No, no bo dwudziesty to taki będzie uroczysty. Dobra, to i, i oglądnijcie nowy odcinek Multiego. zero dwadzieścia osiem. Ale Multiego normalnego też możecie zobaczyć. Odcinek. What? Ej, czy ja chodzę w kółko? Nie, tu nie byłem. Więc ja stąd idę. Nie mów, że się zgubiłem. What? Czy ja zawsze się muszę... <gasps> Złoto! No, wró- wrócimy do domu i kończymy już naprawdę, no bo no, już nic nie będziemy zbierać. Tylko to ostatnio zbiorę. Mamy złoto? Mamy. Dobra, więc teraz pędzimy do domu. No normalnie mi się, gdy, gdy chcemy diaksy, no to, to nie chce mi się. To mi nie chcą dać diaksów. A gdy nie chcę diaksów, no to mi, mi full, full diaksów dają. No to teraz szybko biegnę, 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 biegnę. Chyba tam mam iść.
Dobra, jest woda. To dobry znak, bo chyba będziemy się mogli wydostać lub nie. Ale tu już na pewno będzie koniec, bo... No bo tu już mam pooświetlane. Bardziej niż zwykle. Muszę to jakoś... O! Teraz idziemy do góry. Więc chyba nam... Czy ja... Po co ja tu przyszłem? Jak ja... Czy ja, czy ja się zgubiłem? Dobra, szybko teraz pędzimy, pędzimy. O, woda! Ej, czy to idzie do góry? No bo jeśli do góry, no to nam się to przyda. Teraz trzeba zobaczyć, czy to idzie do góry. Nie. Dobra, szukamy wyjścia. Dobra, no to... To ja tu chyba się z wami pożegnam. No to ja się tu chyba z wami pożegnam. No to bye bye, do następnego odcinka i... I nie... I, mi, i miłego oglądania u Multiego. Subskrybujcie mnie i Multiego, komentujcie no, i dawajcie łapki w górę. Pa, pa!